Udało się utrzymać to tempo, zmęczenie było stabilne, miałam dobre chłodzenie, dobre wsparcie na trasie i wolę walki. Także wszystko się złożyło po mojej myśli i udało się po prostu. Szaliczki Dawida służyły mi jako prototyp, mamusia zajęła się resztą, uszyła mi takie kołnierzyki. Także pracujemy nad jeszcze lepszą wersją, może opatentujemy kiedyś coś takiego, taki gadżet chłodzący. Temperatura była wysoka, co nie powiem, nie stanowi dla mnie problemu, bo ja dobrze się czuję w wysokich temperaturach. To poniekąd skłoniło mnie, żeby wystartować to 20 kilometrów, co pokazało, Oman pokazał Maskat, że w trudniejszych warunkach jakoś lepiej sobie radzę. Nie byłam pewna swojej prędkości, tak jakby, że ja mogę iść tak szybko, ale znaczy wcześniej, przed tymi przygotowaniami. Przygotowania szły po mojej myśli, było wszystko dobrze. Wiedziałam, że mogę iść szybciej, ale na konkretny wynik nie nastawiałam się. Tutaj tylko nastawiałam się na walkę i po prostu goniłam tą czołówkę i udało się. W tym sezonie docelowo przygotowywałam się po 35 kilometrów, ponieważ jak to mówię, że ja lubię się rozkręcać w czasie chodu, więc stwierdziłam, że 35 kilometrów to jeszcze zdążę się rozkręcić, ale tutaj się zdążyłam rozkręcić już na tych 20 kilometrach, także sukces Dawida naprawdę jakby dodał skrzydeł wszystkim chodziarzom i widzimy, że no kurczę, nasz kolega z grupy, z którym trenujemy właśnie na co dzień, no ma złoto olimpijskie, zdobył złoty medal olimpijski, my też możemy walczyć przecież. I wywalczyłam ten mój upragniony medal, jeszcze w dodatku koloru srebrnego, także idę do góry. <laughs> To jest mój American Dream. Zdecydowanie spełnił się. Bardzo lubię Eugene. Startowałam tutaj na moich Mistrzostwach Świata Juniorów już w 2014 roku. To był tak jakby wstęp do mojej profesjonalnej kariery, tak, te Mistrzostwa Świata Juniorów. Także bardzo się cieszę, że tutaj mogłam też zdobyć ten medal. Ja już jestem pani lekarz, doktorat to jest co innego. Także skończyłam medycynę w tamtym roku. Rok, że tak powiem, był trudny. Musiałam pogodzić z Igrzyskami Olimpijskimi, przygotowaniami. Teraz jestem na stażu, miałam więcej czasu, żeby potrenować, żeby skupić się na tym, co tak naprawdę na początku było tylko moją pasją, a zawód lekarza, no to wiadomo, to była jakby moja przyszłość, a to tak jakby hobby. Także z tego hobby narodziło się coś więcej.